Siemano, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj przejrzymy przecieki, jakie przygotowali dla nas likerzy na drugą drużynę Łowców Marzeń UEFA. Zapraszam was na stronę fcoins.gg. Możecie tutaj kupić monety do FC25 w najlepszych cenach na rynku. A z kodem OSKAR dostajecie ich 10% więcej. Ponadto jest tutaj pokrywany 5% podatek od EA. Dostawa coinsów jest bezpieczna, a dzięki zautomatyzowanemu systemowi możecie je zamawiać 24/7, a średnia realizacja zamówienia zajmuje 15 minut. Na stronie możecie także sprzedać swoje coinsy, brać udział w konkursach, sprawdzić status zamówienia oraz oczywiście w razie potrzeby skontaktować się z supportem. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam was do opisu i pamiętajcie o kodzie OSKAR. A i dzisiaj wieczorem chcę was zaprosić na streama, gdzie pootwieramy sobie paczki. Wydaje mi się, że zrobimy sobie pack opening za 1 000 000 coinsów na drugą drużynę. Także serdecznie zapraszam około godziny 18:30 na streama. Za dużo przecieków, jeżeli chodzi o tą drużynę, nie ma, natomiast kilka kart już jest zlikowanych wraz z oficjalnymi statystykami, więc zaraz wam to pokażę. Jeżeli chodzi o predykcję statystyk, piłkarze są potwierdzeni, no to mamy m.in. Fede Valverde, Momo Salaha, Lewandowskiego, proszę Państwa, Kimmicha. Mamy też Nuno Mendesa, który może być niezłą kontrą na Salaha Toty, jeżeli przeciwnik będzie miał go w swoim teamie. Jest też Alisson oraz Leon Bailey. No i oczywiście to są oficjalni zawodnicy, natomiast statystyki to predykcje. Z tym, że Lewandowski i Salah już mają swoje oficjalne karty, ale do tego zaraz przejdziemy. Idąc dalej, ikonki, proszę Państwa, Kaka, Xavi, który pamiętam rok temu była jakaś wersja Xaviego, która była po prostu fenomenalna i dużo prosów w nim grało. Także taki Xavi, jeżeli miałbym przed 3 playstyle do podań i ogólnie miałby, wiecie, te podania na wysokim poziomie, to kto wie, może to znowu będzie karta top tier. No Kaka, Kaka jak Kaka, Kaka ma bardzo dziwną sylwetkę w gierce, nie? Niektórzy to lubią, niektórzy nie, on jest taki wysoki, ale zwinny przy tym. Natomiast, no nie wiem, niektórym osobom to przeszkadza. Kaka moim zdaniem jest trudny do gierki w EA FC. Następnie mamy Tatę Thurama, no, który jest kozakiem, nawet w zwykłej wersji on dalej potrafi być niezłym rzezimieszkiem. Jest Van der Sar, który czy w tym roku jest dobrym bramkarzem? No to już jest pewnie kwestia indywidualna. Ja raz go kupiłem, tego Centuriona za 700k, to bronił nieźle, ale bez szału. Natomiast jak widzę Van der Sara w drużynie przeciwnika, nie mam, wiecie, wobec niego takiego szacunku, jaki był kiedyś, że Van der Sar to była najlepsza ikona w gierce, na oczywiście bramce, czy tam najlepszy bramkarz w gierce w ogóle. W tym roku tego nie mam, w tym roku wydaje mi się, że Casillas to jest na ten moment najbardziej takim dobrym bramkarzem, wiecie, u dużej ilości osób. Potem jest Cordoba, no ja nie jestem fanem, dużo osób lubi, QL i pani Kessler. No i oczywiście na ostatniej stronie mamy karty kobitek, Diani, Renard, proszę bardzo, fajne, fajne, fajne nazwiska, Show, no nie wiem, to już tam Harder, McCabe, to już raczej nikogo nie interesuje, ale taki De Ligt, Pedro, proszę Państwa, Pedro, coś dla fanów Barcy, Kubo, Kubo jest całkiem spoko, pamiętam, że on miał fajne potmy na początku gierki czasem, Bentancur i Larsson, no to takie karty, okej, no Diani na pewno top, jeżeli chodzi o kobitki, to Diani jest super kartą, no i Renard jako kobieta na SO też daje radę.
Dobrze, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o drużynę. Stawiam, że jeszcze kilka kart nie jest zlikowanych, które będą w drużynie. Natomiast mamy też kilka SBC zlikowane i pierwszym z nich jest oczywiście Gerd Miller, proszę Państwa, z tym, że chyba to nie są oficjalne statystyki. Natomiast nie wiem, czy pamiętacie, Gerd Miller Thunder rok temu. To była karta, która pokonała nawet Zalewskiego. Także zobaczymy, jak będzie wyceniony. Ja pamiętam, że Gerd Miller ma najlepszą fineskę z pola karnego w grze. Jedynym konkurentem, moim zdaniem, do miana najlepszej fineski z pola karnego w grze to jest Harry Kane. Harry Kane też ma dobrą, ale i tak uważam, że Gerd Miller ma jeszcze to coś w tej finesce w polu karnym. Dobrze, i mamy też kilka oficjalnych statystyk. Momo Salah, to jest jego oficjalna karta. Szkoda, że dwa playstyle. Ja ogólnie nie lubię Salaha w gierce. Nawet jak grałem u kogoś kartą Toty, to po prostu nie jest to mój typ zawodnika. Jakoś nie czuję go w gierce, wiem, że dużo osób lubi. No i dalej, proszę Państwa, oficjalna karta Polaka Rodaka. Low driven shot podobno jest mocny, a w połączeniu z takim wykończeniem Lewandowskiego to może być naprawdę niezła karta. Pytanie, ile taki Lewandowski będzie kosztował. Na karcie wygląda spoko. Zobaczymy, ile będzie miał oczywiście równowagi i zwinności, bo to jest najważniejsze u lewego, jakie gwiazdki sztuczek, ale zapowiada się całkiem nieźle. O, czekajcie, bo tutaj przeszedłem do innego leakera, który ma bardzo dobre informacje, ponieważ pokazał kilka, kilka leaków. I to jest, proszę Państwa, oficjalny Xavi. 3 playstyle z plusem do podań. Dodatkowo 91 pasów. A i tak pewnie poda krzywo na 2 metry. No ale takie są uroki tej gierki, zobaczymy. Zobaczymy, ile będzie kosztował. Ja z chęcią bym go trafił, najchętniej to bym go trafił, ale też z chęcią bym go przetestował. Ej, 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 czekajcie, bo tutaj jest więcej oficjalnych kart. Kurde, dawno na niego nie zaglądałem. Gerd Miller oficjalny, także nawet tamte oczywiście statystyki były predykcją. To jest oficjalka. Gościu ma 3 playstyle do strzałów. Ej, chore. 3 playstyle do strzałów i takie statystyki. Ogólnie to jest typ, który, tak jak ja wam mówiłem, moim zdaniem ma jedno z najlepszych wykończeń w gierce w połączeniu z trzema playstylami. Nie wiem, wydaje mi się, że to może być must have. Idąc dalej, oficjalny Ricardo Kaka, 92 tempa, 90 strzelania, low driven shot znowu, no teraz oni trochę spamują tym playstylem z plusem. Oprócz tego SBC, proszę Państwa, Philipp Lahm, oficjalny Philipp Lahm, spoko, po prostu spoko, chociaż czy na PO? Moim zdaniem nie, moim zdaniem bardziej SPD. Do formacji 4-2-1-3, jak znalazł, w tym roku mi się bardzo dobrze grało jego kartą. No i ostatnia oficjalna karta, która została zlikowana na ten moment, kiedy to nagrywam, jest to oczywiście Tata Thuram. Błagam, żebym na niego nie trafił. Są dwie karty, znaczy na pewno jest więcej kart, ale dwie karty w tym roku na SO to jest mój Nemezis. Tata Thuram i Saliba. No nienawidzę na tych dwóch gości grać. Dobra, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o leaki. Teraz przejdźmy do Fifki. Powiem wam szczerze, że jakiś czas do Ultimate Team nie wchodziłem, ponieważ byłem na krótkim wyjeździe. Także nawet nie wiem do końca, co się dzieje. Widzę, że tutaj mam jakąś codzienną rozgrywkę zrobioną, ale to jest jakaś stara rozgrywka. Mamy Nwaneriego, tutaj trzeba tak, 6 meczy, no dobra, dobra, dobra. W ogóle jest jeszcze jakiś taki puchar.
Który chciałem zagrać, ale chyba dzisiaj mimo wszystko zajmiemy się zagraniem sobie kwalifikacji. Nie będę grał dużo, dwa mecze, może trzy, zobaczymy, jak będzie szło. O, mamy paczkę z gwarantowaną kartą urodzinową. Także tak, no zobaczmy, paczka z gwarantowaną kartą urodzinową. Uwaga, co tu będzie? To chyba kobitka, tak jest, SPD Oberdorf, to chyba będzie Oberdorf. A jeżeli tak, to spoko, bo ona ma chyba 91 overalla, 92. Uwaga, 91. No pięknie, będzie na Gullita, którego trzeba będzie, no nie wiem, czy skończę w ten weekend, zobaczymy, nie? W końcu wiecie, dzisiaj wieczorem otworzymy paczki za milion coinsów, także na pewno trochę by to przyspieszyło zadanie. Ej, kurczę, ja nie mam zagranego meczu w Rivals. Także dobra, no troszeczkę więcej sobie pogramy. I teraz tak, jeszcze jakieś zmiany w składzie by się przydały, bo raczej, wiecie co, chyba Dumbią grać nie będę. Wraca też Leao na lewe skrzydło, wraca tutaj Griezmann, wracamy do tego, co było. Gervinho, Doumbia spoko, ale chyba wolę mimo wszystko Leao po Evo i oczywiście Antoine Griezmanna. Przydałby się też Eusebio na ławce, aczkolwiek już za dużo tych napastników się robi powoli. Natomiast wydaje mi się, że on musiałby być. Tutaj chyba damy sobie Jude'a Bellinghama w takim razie. Ile zgrania schodzi? 3. No trochę schodzi, ale nie ma tragedii. Dajmy sobie też Trencika na ławkę. I to by było, i to by byli zmiennicy. W sumie spoko. Dwóch napastników na zmianę. Prawoskrzydłowy, lewoskrzydłowy, środkowy pomocnik albo prawy obrońca. Lewy obrońca i środkowy obrońca, także gdzieś jesteśmy na każdej pozycji w miarę zabezpieczeni. Zobaczymy, jaką dzisiaj odsłonę gierki zobaczę, czy może FIFA 23, czy może FIFA 24,5, czy może FIFA 26 już trochę. No zobaczymy dzisiaj, jaki gameplay się wylosuje. Van der Sar na bramce, Eder Militao na SO z kompanem Cristiano na ataku z Sonem i to jest chyba Son Fantasy. Fajne, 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 nie powiem. I Griezmann. No i nie ma, ale chyba będzie rożny, co? Dobra. Martin Ødegaard, dobrze do Cristiano. Fajny to by był gol. Ładnie Macon. I jeszcze to złapał i wybijamy, nie ma co. Oj, oj, oj. No 1-0 przegrywamy, ale wiecie co? Ja nie wiem, czy tutaj remis mi też nie daje 200 punktów, także postarajmy się. Jak będzie, wiecie co, jak będzie 2-0, to już wyjdę, bo zagram sobie wtedy po prostu kolejny, bo nie ma co się tak męczyć, nie? I Cristiano i Van der Sar, widzę, że dzisiaj troszeczkę powiedziałem na niego złych słów, że nie jest topowym bramkarzem, a Casillas jest. No, na razie jego Van der Sar mi udowadnia, że jest na razie na odwrót. No i Leao, no i pa, jeszcze a gościu się jeszcze przesuwa tym Van der Sarem, no dobra. I Leao, <laughs> i poprzeczka. No to no, jak nie Van der Sar, to poprzeczka, ale jest też Wiktor. Kurde, brakuje mi teraz tych strzałów finezyjnych Beckhama z ligi weekendowej, nie? Ojejku, ale teraz się źle przesunął i oczywiście Rafael Leao, proszę Państwa. No 99 driblingu, akurat rzadko to czuję, natomiast w tej sytuacji poczułem. Spalony chyba będzie, nie? No i jeszcze poprzeczka. Ja pierdzielę, ej dobra, widać, że jestem nierozegrany, nie? I patrzcie, ile Leao znowu, nie? Z takim podaniem. I Cristiano Ronaldo, delikatnie low driven shot zrobiony, delikatnie kółko tapnięte i mamy 2-1.
I Jairzinho, kurde, zakaszlałem się i mamy 2-2. Oj, troszeczkę farcika i Griezmann. Taki strzał z dupy trochę, szczerze mówiąc. Dobra, 3-2. Oj, dobra piłka na Cristiano Ronaldo, ja tego nie opanowałem i samobójczy, ja pierdzielę, no. Czy to był spalony teraz? Oto jest pytanie. No był, kurczę. Dobra, brawo, brawo, Macon. Kurde, 3-3, 30 minuta, no to jest futbol totalny, proszę państwa. Tutaj nikt nie patrzy na obronę, ani ja, ani rywal. No tak, Griezmann z kontrą leć, pewnie, czemu nie? Nie ma, nie ma, <laughs> ale patrzcie, no odbiła się, Jezus Maria, dobra, nie denerwuj się, na spokojnie, zaraz przejdziemy do kwali. To naprawdę były nakładki tępione, a tutaj w gierce można normalnie nakładeczkę walnąć i nic się nie dzieje. O, no pewnie. O, patrzcie, trzeci raz odbieram piłkę w tej akcji, nie? Czwarty? No pewnie, że tak, czwarty raz, dobra, do 5 razy sztuka. EA FC 25, piękna, piękna sprawa, proszę państwa, piękna sprawa, a gościu za jednym razem odbiera. Kurde, ten Desai naprawdę kozak jest. Nie wiem, ile on teraz kosztuje, jak ja go trafiłem, to kosztował 200k. Może teraz kosztuje nieco mniej. Naprawdę polecam tego gościa. Zagrałem na wypożyczeniu kilka meczy i naprawdę, kurde, naprawdę fajnie się uzupełniał ze sztamem, nie? Jeżeli chodzi o statystyki, 12 strzałów do 7, no jest przewaga, 3 oczekiwane gole kontra 1, wynik 3-3, no zdarza się czasem. Griezmann? No szczerze, mógłby taki gol oddać i by było 1-1 w wylewach takich paskudnych. Oj, nie wyszedł mi tryk, jakoś, nie wiem, jakoś mam wrażenie, że w joystick nie trafiłem ręką. <laughs> Za tutaj Wiktor Ibarbo troszeczkę się przestraszył, albo dał szansę rywalowi, jakby to Flash powiedział. No i 4-3 przegrywamy, pięknie, no po moim błędzie typowo. Dobrze, Bellingham. Super, super piła. I jeszcze lepsza piłka do Leao, tylko czy ja coś z tego zrobię, proszę państwa? No pewnie, że nie, bo tata Thuram jest, widzicie, no to jest tata Thuram, on jest pierdzielnięty, nie? I Wiktor Ibarbo, no nie ma, bo gościu, powiem wam, fajnie asekuruje bramkarza i jeszcze fajnie się bramkarzem przesuwa. Natomiast wiecie, strasznie mi występ rywala zniesmaczyła ta jego bramka, no i tutaj 5-3, kurczę, no i przegrywamy. I kurde, aha, no pewnie, podaj jeszcze do bramkarza, w ogóle nie wiem, z ręką pokozłuj przez całe boisko piłkarzem, skoro tak już sędzia ci pomaga, koleżko. W ogóle podobno Trencik jest bardzo blisko Realu Madryt, kurczę. Co o tym sądzicie? Z tego co wiem o Trencie, no to wiadomo, topowy piłkarz, tylko że bardzo słaby w obronie. Pytanie, czy to będzie pasowało do Realu? Moim zdaniem będzie. Zobaczcie, ile lat na przykład Real Madryt grał z takim Marcelo na lewej obronie, który ofensywnie był Kosmitą, no to był kosmita na lewej obronie, jeżeli chodzi o ofensywę, natomiast defensywnie, no nie powiedziałbym, że był jakimś turbokocikiem. To jest no taki... Jak do kogo by to jakby jakoś tak porównać? Chciałem powiedzieć, że Marcelo prawej obrony, ale Marcelo był dużo bardziej technicznym zawodnikiem, takim wiecie, magicznym, Joga Bonito, Brazylia, <laughs> wiecie o co chodzi. A Trencik to jest taki bardziej, może być Toni Kroos prawej obrony. O, może to jest bardziej celne. Toni Kroos prawej obrony. Ej, co ten Eder Militao jego taki szybki? Co jest grane, ty? No ta, no jeszcze bramkarza strzelam. No nie no, szczerze gościu wygrał meczyk defensywą. Ofensywnie mierny. Powiedziałbym, że nawet mierny. Dobrze wykańczał akcję, ale w defensywie, no zresztą widzicie, co się przed chwilą stało z Maiconem. No ofensywnie, o, może ofensywnie miał po prostu szczęście. Natomiast jeżeli chodzi o obronę, to przesuwanie się bramkarzem i granie obrońcami, fajnie, fajnie to wyglądało u niego. No cóż, no, czasem takie mecze są. To był pierwszy meczek od 3 czy tam 2 dni w tej fifce. Tak, od poniedziałku. To był pierwszy meczek od poniedziałku i uważam, że ogólnie zasługiwałem na więcej w tym meczu. Dobra, pytanie, ile punktów dostaniemy? Proszę, tych punktów kwalifikacji, to, że my przegraliśmy do trzeciej ligi, spadliśmy, to mnie nie rusza, tylko ile tych punktów kwalifikacji? 75, muszę jeszcze jeden mecz grać. Ale to jest coś, czego raczej wolałem uniknąć, szczerze mówiąc. Strasznie mi się gra Rivalsy, no nie jest tryb, to tryb, który przemawia do mnie w tym roku. No dobrze, proszę Państwa, to zobaczmy. Van der Sar, Ruben Dias, Sztamik, ten lepszy, Kane, oj, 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 oj. Dobra, zobaczymy, jak ten Kane będzie chodził u niego. Na pewno nie można pozwolić temu Kane'owi dojść do pola karnego, nie? Bo będzie tragedia wtedy. I Griezmann, Cristiano ma... Kurde, nie, no jakoś tak, wiecie, nacisnąłem to kółko, ale chyba byłem za daleko od piłki, on się tak dziwnie złożył do tego. Dobra, Beliś, dobre podanie do Leao. Leao, super. I pięknie, no i ładnie, ładnie Rafael Leao. Powiem wam, najjaśniejszy punkt chyba dzisiejszego odcinka. O, i to jest gol, nie? No, Driven, ja się przesunąłem bramkarzem, więc... Wow! No dobrze, że Kane, wiecie, nie jest taki zwinny, że on może... Znaczy, wiadomo, że może przejść samemu kilku obrońców, ale raczej nie jest to w jego naturze, nie? Także to jest chyba jedyny plus dla mnie tej karty. Że to jest bardziej taki napastnik zależny. Chociaż kto wie, no może ta karta jest tak dobra, jeszcze gościu potrafi nim grać. Chociaż widzę, że raczej on gra tak nim zależnie od innych, nie? Oj. No chyba, że coś takiego będę mu podawał, to na pewno nie będzie zależny od innych. Dobrze, Desai, brawo. Oj, Bejluś. I na greenie. <laughs> Jezus Maria, jaki strzał z dupy z przewrotki w polu karnym. Potem green. Nie tęskniłem, <laughs> nie tęskniłem za tą gierką. Obrzydliwe jest to, obrzydliwe. Wiem, że gościu musiał poświęcić trochę czasu, żeby tego się nauczyć. Ale ja takie rzeczy widzę w co drugim meczu, więc Szczerze, jakoś do mnie ten argument nie trafia, że to jest fajne, bo gościu musiał się nauczyć. No spoko, to może by było fajne, gdyby to było wyjątkowe, a nie jakby to, co to było w co drugim meczu, że gościu strzela albo w przewrotką z pola karnego, albo zewniakiem zza pola karnego na zielonym. No to są takie bardzo powtarzalne rzeczy w tym roku, które, nie wiem, jakoś nie zaskakują, nie dziwią, nie cieszą. To już jest takie, a, zewniak za pola karnego, klasik. To pewnie zewniak z 30 metrów czymś normalnym się stał, nie? Dobra, jeszcze wiecie, jakby ten zewniak za pola karnego był jednym z kilku sposobów strzelenia zza pola karnego, to spoko. Ale obecnie, no teraz strzeliłem gola, trochę nie pasuje do narracji, którą właśnie chciałem powiedzieć, że obecnie w sumie tylko zewniak za pola karnego wchodzi. Fineska za pola karnego bardzo rzadko. Nawet na zielonym. Power shot za pola karnego na zielonym też raczej rzadko wchodzi, ale zewniaczek to on zawsze ściąga ci pajęczynę na zielonce, nie? Mi brakuje takiej różnorodności w tej gierce, żeby to było zbalansowane, spoko, zewniak na zielonce niech wchodzi, ale niech też wchodzi fineska jakaś piękna, tak jak rok temu, pamiętacie jak Dybalą strzelałem? Przecież to było coś tak satysfakcjonującego. No i taka różnorodność, i mi tego brakuje w fifce. Ogólnie całkiem spoko mi się gra, dopóki nie trafiam na schematowca, nie? To tak jak dla mnie się fajnie gra, nie jest to zła gierka, fajna, dynamiczna. Czasem wiadomo, że wkurzy człowieka, jak człowiek wkurzony, to częściej dostrzega błędy, można tak powiedzieć, nie? I więcej tych błędów. Ale jak jest się takim wychillowanym, to się całkiem nieźle tą gierkę gra, tak jak mówię, dopóki się nie trafi na gościa, co poświęcił czas i nauczył się schematów. Bo wtedy to już jest taki, no taki nudny, nudny po prostu mecz. Znaczy dla mnie, ja takich nie lubię, może są zwolennicy tego, ja fanem nie jestem. Ale to też wiecie, to jest piękno tej gierki, każdy ma swój unikatowy. Każdy ma swój ulubiony styl gry. Unikatowy to jak wiecie, ktoś jest schematowcem i robi te same schematy, to ciężko powiedzieć, że miał unikatowy, ale na pewno ma swój styl gry, który lubi. I dawaj, dobre podanie do Antka. Uwaga, Antek, Antek, Antek! Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Chciałem tak normalnie przypierdzielić, bez tam jakichś ceregieli. I Griezmann za pola karnego? Nie ma, nie ma, nie ma. O kurde, ale przepiękna piła, jeszcze ja tym ształem tak poleciałem. Ty, to był na zieloncy strzał? Co on zrobił tym Kane'em? Ale kurde, fajnie taki gościu tutaj zamyka, nie? No i Kane, no i to jest, no w polu karnym petarda, nie? Maicon, dobrze. Do Odegaarda, Odegaard, Cristiano jest, brawo, brawo, w końcu jakieś może przełamanie Gołta, proszę państwa. Nie no, nie, szczerze nie wierzę, że będzie strzelał, chociaż kto wie, może spróbuje. Ale inaczej, to nie wierzę, że trafi.
No dobra, może powinienem wierzyć bardziej w rywala. Spalony. Nie, nie będzie. Ale będzie gol, niestety. Myślałem, że nie trafi. I 5-3, patrzcie na to, jaki hit. No nie da się, no nie da się. Dzisiaj ja nie umiem, proszę państwa, wygrać. No nie, dobra, tym razem gościu miał przewagę. No nie, no tak jak mówię, no końcówka zdecydowanie dla niego. Szkoda, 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 bo znowu mamy mało punktów, może z 50 teraz, bo spadliśmy przecież, wtedy była przegrana w drugiej lidze, 60. Dobrze, proszę państwa, zobaczmy te piki 8, 2 plus 2 z 5 zrobiłem 5, zobaczymy, co z nich poleci. Nie otwierałem ich jeszcze ani razu, także nieważne, nieważne. Dobra, pierwszy pik, no 2 8 trójki, nie polecieliśmy zbyt wysoko, może jakaś karta specjalna, lawelka. No nie jest to karta specjalna, ale chociaż walkout. No drugi pik na pewno lepszy niż pierwszy, zobaczmy, trzeci pik, obyśmy tak co chwila troszeczkę lepiej szli, uwaga, De Gea, no i także uwaga, Pavardzik, mamy Garcię i McAllistera. Dobra, to weźmy McAllistera i Pavarda i ostatni pik, proszę, jakaś karta specjalna, bo naprawdę powiem wam, że chyba jest słaby drop tych kart, nie? Tragiczny. Ja chyba trafiłem 4 albo 5 kart przez cały tydzień. Średnio, naprawdę średnio to wygląda. No dobrze, proszę państwa, lecimy. Mam nadzieję, że trzeci i ostatni meczyk w Rivalsach. Buffon, Varane, Stam. Okej, no 4-2-1-3 formacja znana wszystkim, Gervinho, ten urodzinowy, fajny, fajny składzik, jest też Bale, Cristiano i Cristiano i Buffon. Mówię wam, no nie mogę coś tego dzisiaj Cristiano wyczuć, normalnie bym to ładował, no ciężko się na to gra, mimo że już się gra z tym prawie od początku, nie? To ciężary są, ale teraz Cristiano Ronaldo w końcu wykończył, ej, może powinienem go po prostu na drugą stronę dać. No czuję, że gościu potrafi. <laughs> O Boże. Tylko coś sobie zobaczę. Czy to było greedy? Jak tak, to wiecie co, jakoś mi nie zależy. I chyba było, co? Chyba było greedy, proszę państwa. Jeszcze raz, oficjalny VAR, ale wydaje mi się, że uświadczyliśmy tutaj greedy, także koledze z Ukrainy podziękujemy chyba za ten meczyk. Tak jest, było, moim zdaniem było greedy, także dziękuję ci kolego. Cała przyjemność po mojej stronie była za ten meczyk. O, patrzcie na to. I w nagrodę dostaliśmy pika 8-5+ za oczywiście dobre zachowanie i dobrą reakcję na toksyczność. Zobaczmy, pik 8-5+, może jeszcze nas wynagrodzi gierkę jakąś fajną kartą. Uwaga, uwaga, jest Reiten i jest Inform. Wiecie co, biorę Informa, bo ich trochę mało już mam. No dobrze, proszę państwa, mamy godzinę 19, zobaczmy takiego w SBC. Odświeżyły się paczki, odświeżyły się piki, czy tam na odwrót. Sunset nie, ale w ogóle jest info, że Isco wygrał, a nie Mbappe pod La Ligi i szczerze mówiąc fajnie. Oczywiście ważne mecze mamy nowe, jakby kogoś to interesowało, może tam z 3 osoby. Angel Correa z tego co mi się wydaje był. Ogólnie nie lubię go w rzeczywistej piłce za bardzo, ale wiem, że w FIFA zawsze jest spoko, więc jak za tą cenę jakby to moim zdaniem warto. Ale to tak abstrahując do jakiegoś starego SBC. Ten gościu chyba też był Angelino, wydaje mi się, że dzisiaj wyszedł. Powiedziałbym, że Angelino dzisiaj wyszedł. Wiecie, ja jestem trochę w tyle z contentem, więc nie jestem do końca przekonany, czy on dzisiaj wyszedł, ale jak miałbym mówić, ale jakbym miał strzelać, to tak.
I szczerze wygląda całkiem spoko. Może na RTG, a nie, na RTG nie zrobię, bo mam tam Mendiego, ale fajna karta, jakby ktoś zaczynał teraz oczywiście nowe konto. Czy coś jeszcze wyszło? Rafa Marquez. Tylko czy to dzisiaj wyszło? A może to dzisiaj wyszło? No i dobra, no i fajnie wygląda. Szkoda, że szopa nie ma złotego, ale ma oczywiście haczyk, ma podanie górą, ma aeriala, ma bateryjkę. To by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o content. No to wracajmy do naszej ulubionej czynności, czyli zagrajmy sobie w Rivals. Nieważne, czy wygram, czy przegram, jest to nasz ostatni meczek zdecydowanie. No i mamy 1-0 dla rywala, ale spokojnie, koleżko, ja nie wychodzę, ja gram dalej, bo no wiesz, no. Dobra, pewnie gościu jakieś, wiecie, ewolucje wpuszczał, czy tam ściągał. No zobaczymy, no kurde, gościu ogólnie gra nieźle, więc może, dobra, wiecie co, jak będzie 2-0, to wychodzę i gram lasta, jeżeli dosyć szybko strzeli, a wygląda na to, że strzeli, bo gościu gra naprawdę spoko. Dobra, i Cristiano Ronaldo, i strzał w Martineza, no kto by się spodziewał. No dawaj, gościu, albo kończysz, kurna, albo dajesz mi strzelać 5 goli, no. Nie ma nic pomiędzy. Nie chce mi się tego, no dobra, nie, wiecie co, gościu się za bardzo kręci, żygam tym meczem, jakoś nie na moją głowę dzisiaj takie mecze, gościu się więc strasznie cacka, nie? I oczywiście Cristiano Ronaldo daje mi nadzieję, także oczywiście nie wychodzę z tego meczu, mamy 1-1 i gramy dalej, a prawdopodobnie, a właśnie gdybym, proszę Państwa, tutaj gdzieś ta piłka wyszła i nie trafił tego gola, no to bym wyszedł z tego meczu, a tak to gramy dalej i kto wie, może wygramy. Leao... Jezu, ej, to był strzał! Proszę, strzel to. Jest, jest i Bellingham z asystą, Bellingham z asystą. Kto wie, może to koniec jego ewolucji, jeżeli gdzieś tam udało mi się jakoś nim asystę niechcący zaliczyć, może gdzieś się udało, nie? I Nwaneri pięknie przypierdzielił. Ej, czyli gościu chyba wybrał drugą opcję, czyli dać mi strzelić 5 goli. Nie, ale gościu zaczął strasznie słabo grać, nie? Być może też mu psycha siadła, tak jak mi. No, nie dziwię się, nie dziwię się. 4-1 w 36 minut, spoko, spoko. Nie no, ten Martinez u niego fatalny, absolutnie fatalny. Czekajcie, nacisnę mu pauzę, może wyjdzie. Także, no to jest koniec, nie? To jest oficjalnie koniec, mamy 6-1. Jest, oficjalnie, mamy sukces na dzisiaj, proszę Państwa, jest. Wygraliśmy <laughs> meczyk w Rivalsach i mamy punkty do kwali, tak jest. Ale siara, nie, że coś takiego to już jest sukces u mnie. No ale trudno, no, jestem troszeczkę podmęczony, także trzeba się cieszyć nawet z małych rzeczy. Dawajcie znać, jak u Was nagrody za Rivals, ja w tym tygodniu nie miałem, jak widzieliście, ale z chęcią się dowiem, co tam u Was powpadało. Dzięki za uwagę, do zobaczenia dzisiaj wieczorem koło 18:30 na Twitchu i yo!